Cześć! Dużo pytacie na temat porównania naszych okularów w wersji na dzień do takich standardowych dostępnych w salonie optycznym. Dzisiaj zrobię dla Was takie porównanie. Tutaj mamy klasyczne okulary z powłoką blokującą światło niebieskie, nasze DayShieldy, magiczny laser oraz spektrometr, urządzenie do mierzenia światła. Zobaczcie, światło lasera nie przechodzi na drugą stronę okularów DayShield, naszych okularów. Światło z lasera również nie przechodzi na drugą stronę okularów z powłoką blokującą światło niebieskie, takich standardowych okularów z salonu optycznego. Więc wydawać by się mogło, że jedne i drugie blokują światło niebieskie w taki sam sposób. Więc dlaczego inwestować w nasze produkty, a nie takie, które są dostępne już od wielu lat w salonach optycznych? Widzicie, bo diabeł tkwi w szczegółach. I o tych szczegółach dzisiaj Wam opowiem. Zmierzymy teraz światło z tego lasera, którym testowałem okulary. I to jest bardzo ważne. Zwróćcie uwagę, że tutaj ten pik światła, jaki daje laser, jest w okolicy 390-400 nanometrów. To jest bardzo ważne. Ok, teraz mierzymy światło, jakie daje telefon. Zwróćcie uwagę, że światło niebieskie z telefonu zaczyna się przy 430 nanometrach, a swoją wartość szczytową ma w okolicy 450 nanometrów. To jest mega ważne. Poprzedni wykres tego laserka miał wartość szczytową 390-400, czyli był tutaj. Teraz pokażę Wam, jak okulary ze standardową powłoką blokującą światło niebieskie blokują światło z telefonu. Więc zwróćcie uwagę, ile jest teraz, a ile będzie. No za bardzo się nic tutaj nie zmieniło. Dlatego widzicie, chodzi o to, że okulary ze standardową powłoką blokującą światło niebieskie, taką, które są szeroko dostępne w salonach optycznych od x lat, blokują światło z okolicy 390-400 nanometrów. Czyli to światło, którego realnie elektronika jak telefon komórkowy, komputer, telewizor w ogóle nie emitują. A teraz pokażę, jak blokują światło niebieskie nasze DayShieldy.
Widzimy, że jest już spora różnica między światłem niebieskim. Dlatego właśnie nasze okulary w wersji DayShield blokują około 40% światła niebieskiego i są najskuteczniejszą ochroną przed sztucznym światłem w ciągu dnia. Tu mam teraz Night Shieldy, czyli takie okulary, które zakładamy tylko na 3-4 godziny przed snem. Jeżeli mamy problemy z zasypianiem, budzimy się w nocy lub nasz sen jest słabej jakości, to zakładamy Night Shield. One blokują 100% światła niebieskiego.